Odsuń się.
O co ci chodzi?
Odsuwaj się.
O co ci chodzi? No to dla dzieci.
Odsuń się.
A o co ci chodzi? O co ci?
Jakie dzieci? Jakie dzieci, pytam się.
No dla dzieci, no świeżak dla dzieci.
Palisz?
No palę, no ale to...
Masz. No włóż do ryja. Ciągnij. I oddaj. O ty śmieciu.
No co ty robisz?
Boże święty, Boże.
Czemu zniszczyłeś tego świeżaka? Przecież to 50 zł kosztuje, dzieci by się bawiły tym.
Czemu ty wypaliłeś dziurę wokół?
O ty śmieciu głupi.
No zostaw to, Marek, Jezu Chryste, zostaw to!
Masakra.
No zostaw.
Masz, masz, pal.
No nie, no co zrobiłeś temu świeżakowi?
Pal, trzymaj to.
Ale dlaczego mu wypaliłeś dziurę?
Jaką dziurę? On dopiero będzie miał dziurę.
Co ty robisz, Marek?
Zostaw to! No ale po co to niszczysz? No przecież to dzieci mogłyby dostać.
Zapłacone.
No i co z tego, że zapłacone?
Moje. Mam ci pokazać paragon?
Masakra, nie? Ja nie wiem, czy to nagrywać chcę w ogóle, no. Zobacz, co on robi, no. No zobacz, co robi, no.
No zostaw, Marek, te świeżaki, Jezu Chryste, zostaw to.
Normalny. Normalny jesteś.
A co, ja mam tak zostawić go po prostu?
Po co to robisz?
To jest świeżak. To trzeba niszczyć.